Do napisania dzisiejszego felietonu skłonił mnie fakt, że coraz częściej trafiam na przykłady ilustrujące znany od dawna problem poznawczy określany mianem efektu Dunninga-Krugera. Ci dwaj psycholodzy opublikowali ponad ćwierć wieku temu artykuł pod takim ciekawym tytułem Niewykwalifikowany i tego nieświadomy, czyli jak trudności w rozpoznawaniu własnej niekompetencji prowadzą do zawyżonej niekompetencji. Ich teza w uproszczeniu była taka, że osoby, które są dobre w swoim zawodzie, mają najczęściej tendencję do zaniżania oceny swoich kompetencji, podczas gdy te o niskich kwalifikacjach mocno swoje kompetencje przeceniają. Psycholodzy sformułowali tę swoją tezę na podstawie badań nad studentami, więc dziwnego, że wkrótce inni naukowcy badający innych studentów wyniki tych badań zakwestionowali. No tak, ale nie wdając się w czysto takie naukowe spory na ten temat, no musimy przyznać, że każdy właściwie z nas spotyka się nierzadko z przykładami, które potwierdzają prawdziwość tego efektu. No, najpierw spójrzmy na politykę. Okej, nie wszyscy prezydenci, premierzy i ministrowie podpadają pod tezę Dunninga-Krugera, ale gdyby przebadać tę grupę, no to z pewnością wyniki dostarczyłyby twardych dowodów potwierdzających to, co sformułowali i Dunning, i Kruger. No i przykładów i z historii, i z teraźniejszości każdy z nas pewnie zna multum. Skutki takich postaw w świecie polityki są groźne, bo przekonani o swojej wiedzy i o umiejętnościach politycy potrafią skutecznie trafiać do podobnego sobie elektoratu, czego efektem jest zazwyczaj duże poparcie dla mało ciekawych kandydatów na różne wysokie stanowiska. No i przy okazji taka postawa przeceniania własnych kompetencji sprawia, że rośnie popularność najróżniejszych mitów, przesądów, teorii spiskowych, no i wreszcie zaniku wstydu wynikającego ze zwykłej ciemnoty.
Podobnie w wszelkiego typu organizacjach znajdujemy szefów mądrych i takich pseudomądrych, czy mądrych w cudzysłowie. I ci ostatni charakteryzują się najczęściej wielką pewnością siebie, arogancją i bezwzględnością działań. Zazwyczaj prowadzi to w ostatecznym rachunku do strat w biznesie, a w przypadku organizacji społecznej do utraty ich wiarygodności. W świecie akademickim efekt Dunninga-Krugera też pojawia się całkiem często. Dotyczy to m.in. pseudoteorii wygłaszanych z wielką pewnością siebie przez naukowych hochsztaplerów i przesady skromności tych, którzy rzetelnie pracują i z wielką ostrożnością formułują ważne hipotezy. Zdarzają się też przykłady działań pozornie mało istotnych, co nie znaczy, że nieszkodliwych, choć na pozór śmiesznych. Otóż ostatnio dość przypadkowo wpadła mi w ręce lista przedmiotów humanistyczno-społecznych do wyboru przez studentów Politechniki Gdańskiej. Na mocy prawa każdy student kierunków technicznych i ścisłych ma obowiązek zaliczyć określoną liczbę godzin zajęć właśnie z tematyki albo humanistycznej, albo społecznej. I to jest mądry przepis. Tyle, że wspomniana lista została, no tak się domyślam, ułożona przez zapewne profesora, który znowu zapewne humanistyki ani wiedzy społecznej nie posiadł, ale uznał, że to nie jest żadna przeszkoda, żeby taką listę stworzyć. Powziąłem takie podejrzenie graniczące z pewnością, gdy na tej liście przedmiotów znalazłem takie oto kwiatki. Podaję tytuły tych przedmiotów. Historia piwnej rewolucji w Polsce i na świecie. Drugi przedmiot. Polimery w sporcie. Trzeci. Rejsy statkami pasażerskimi. Czwarty. Zjedz to z sensem. Żywność w społeczeństwie. No, wśród ogólnej liczby 12 przedmiotów tylko 5 nie budzi wątpliwości, sądząc po tytułach, dotyczących przynależności bądź to do humanistyki, bądź do nauk społecznych. Z tym, że tylko w 3 przypadkach te przedmioty będą wykładane przez osoby zawodowo związane z tymi dyscyplinami.
Politechnika ma naprawdę i dobrych filozofów, i socjologów, i psychologów, i ekonomistów. Nie wiem, czy nie zgłosili swoich propozycji ze skromności, czy też właśnie zostali skreśleni przez kogoś, który uważał, że lepiej od nich się zna.